Tak, moi drodzy, dzisiaj przed Wami obiektyw, który jest moim ulubionym obiektywem szerokokątnym Voigtlandera. Mówię tu o obiektywach właściwie szerokokątnych poważnie, bo nie mówię o tych ultra szerokokątnych 10, 12, 15. Mówię dzisiaj o obiektywie 21 mm, o Skoparze. Słuchajcie, nowa wersja, najnowsza odsłona. Asferyczny Skopar 21 mm przed nami. Dotarł do mnie w dwóch wersjach, bo w takich jest produkowany. W dwóch wersjach, srebrnej i czarnej. Czarna ma lekki połysk, srebrna matowa. Oczywiście nie jest to ten srebrny wygląd obiektywów chińskiej produkcji. To jest bardziej szlachetne, bardziej pasujące do Leic na przykład. Czarna z lekkim połyskiem malowana wersja. Obydwie ważą tyle samo, czyli nie ma tutaj teraz tej różnicy, że na przykład ta wersja jest cięższa, ta wersja lżejsza. Ale słuchajcie, mamy do czynienia z Color Skoparem o jasności 3,5 21 mm, czyli konstrukcji, która jest na rynku cały czas. Jest w dodatku produkowana w znacznie większej wersji z mocowaniem Sony E. I teraz o co chodzi w tym obiektywie? Możecie sobie popatrzeć, albo właściwie wiecie co, albo nie patrzcie, dlatego że nie wiem, ile ja się będę powtarzał, ile razy powtórzę to, co mówiłem kiedyś w materiałach o tych obiektywach, o Color Skoparze 21 mm. Dlatego, że obecna ta linia wykończenia Classic jest chyba tym, do czego w tych małych obiektywach, do czego Voigtlander zmierzał. Uzyskali formę, która jest dobra właściwie do każdego aparatu. Jeżeli weźmiecie na przykład nowego Ultrona 28 mm, to jest prawie to samo, tak samo wygląda. Tu mamy kwintesencję całej budowy pod Leikę, która się sprawdziła w tych małych obiektywach i świetnie działa w każdym innym aparacie. I każdy posiadacz bezlusterkowca jest w stanie dzięki takim obiektywom jak ten oszaleć, wręcz oszaleć, ponieważ nagle dostanie do ręki wygodę pracy, którą do tej pory mogli się cieszyć tylko i wyłącznie posiadacze Leic.
Co tu mamy? Przede wszystkim mamy pod kciuk albo pod palec wskazujący ten element do ostrzenia. To jest pierwsza sprawa. Po drugie, całe ostrzenie odbywa się, słuchajcie, obiektyw ustawiłem teraz idealnie tu w linii. Całe ostrzenie odbywa się takim ruchem. Od tej pozycji do tej. Od tej do tej. Nie obracamy pierścieniem Bóg wie ile. W Leice powoduje to przy dalmierzu bardzo szybkie ostrzenie kciukiem. To jest szybki ruch i mamy ostrość. Przysłona dziesięciolistkowa. Dziesięciolistkowa w takim maleństwie. To jest nieprawdopodobne. Tu w ogóle mamy do czynienia z bardzo wysoką precyzją wykonania, ponieważ Voigtlandery w ogóle takie są, ale w tych obiektywach widać, czuć tą precyzję jeszcze lepiej niż w poprzedniej wersji. Teraz tak, mamy 9 soczewek w 8 grupach. Budowa jest bardzo podobna, całego optyczna tego obiektywu do poprzedniej wersji, ale mamy jeden element o ultraniskiej dyspersji i jeden element asferyczny. Ten ostatni korygujący element to jest element asferyczny. Słuchajcie, Skopar, Color Skopar 21 mm to jest obiektyw mega ostry, mega ostry. On, tak jak Ultron 28, ma lajkowski look. Nie dosyć, że z zewnątrz jest podobny, to jeszcze zachowuje ten lajkowski ultra ostry charakter. Ostrość od brzegu do brzegu. Obojętnie co będzie tematem Waszych zdjęć, tutaj będziecie zaszokowani na pełnej klatce, jakiejkolwiek, jakimkolwiek aparatem nie fotografujecie, będziecie zaszokowani, co może zrobić to maleństwo. Dlaczego ja kolor Skopary uwielbiam? Obojętnie, czy ten, czy ten taki, wiecie, bardziej duży, rozpłaszczony, jeśli chodzi o budowę, z Exifem do Sony. Ogólnie polecam te Skopary i w ogóle wszystkie Voigtlandery z mocowaniem Leica. Polecam, ponieważ są uniwersalne. Możecie zmienić system, nie wiem, z Canona R na Nikona Z, z Canona na Sony, z Sony na Leica i tak dalej, nieważne. Obiektyw może zostać. To są instrumenty optyczne wykonane bardzo dobrze, precyzyjnie, 180 gram wagi. Miniaturowe, ponieważ słuchajcie, cała średnica obiektywu, powiem Wam tak, mieliście kiedyś obiektyw, który miał gwint filtra 55 mm? To jest mały filtr. Mały filtr. Tu cała średnica obiektywu jest taka. I teraz tak, mamy tu do czynienia z tym, że gwint filtra to 39 mm, a więc najmniejsze filtry tu stosujecie. Tanie. Bardzo precyzyjnie wykonany bagnet osłony dedykowanej przez osłony przeciwsłonecznej, chyba to jest osłona LH11 firmy Voigtlander oczywiście. I słuchajcie, i teraz tak, ja wiem, że kolor Skopar to jest totalna ostrość, totalna precyzja w tak malutkim ciele. Czyli, słuchajcie, Jest Nokton 21 mm, przewspaniały obiektyw z ultra małą głębią ostrości, która powoduje, że szerokie kadry można zupełnie inaczej komponować, ponieważ macie małą głębię ostrości. Tutaj ta głębia ostrości jest duża, to jest świetny obiektyw do streetu, świetny obiektyw do reportażu, chociaż wiadomo, że trzeba uważać, panować nad planami, ponieważ widzi on bardzo szeroko. Ale wysoki kontrast, wysoki mikrokontrast, mega ostrość powoduje, że kolor Skoparem 21 mm fotografuje się w pełni profesjonalny sposób. I ja kolor Skopara na wiele fotograficznych akcji, zwłaszcza podczas podróży, brałem sobie do kieszeni. Wkładałem go do kieszeni, bo jest tak niewielki. Miałem go w kieszeni i wiedziałem, albo na dnie torby, raz mi się kolor Skopar zgubił, ponieważ jest tak mały, że gdzieś tam na dół torby poleciał, przykryłem go czymś tam i po prostu mi zniknął. 21 mm w tak małym wydaniu to się wydaje nieprawdopodobne. Jeżeli ktoś myśli, że ma na przykład obiektyw 20 mm do Canona EOS-a, powiedzmy, i że to jest ostry obiektyw, nie, to nie jest ostry obiektyw. Te wszystkie szerokie kąty do lustrzanek to nie jest to. Jeżeli macie bezlusterkowce, macie większe szanse na szeroki obiektyw wysokiej jakości, ale to jest lepsze niż Loxia 2.8-21. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że poprzedni kolor Skopar był 10%, może 15% gorszy. Luxia była ciut lepsza, droższa, ale lepsza. Tutaj już tego nie ma. Mikrokontrast, kontrast, super ostrość od brzegu do brzegu, tu właściwie nie ma o czym gadać. To jest taki obiektyw, że jeżeli szukacie szerokiego kąta, nie chcecie się wykosztować, chcecie mieć precyzyjny obiektyw, bo w szerokim kącie ten autofokus przestaje być ważny. Tu macie skalę głębi ostrości do pracy z hiperfokalnej, więc jest to obiektyw taki, który nie wymaga ostrzenia, więc do każdego streeta, do wszystkiego możecie go stosować bez problemu, ale widzicie szeroko, a macie coś tak małego, w związku z tym nie wzbudzacie podejrzeń. W wersji czarnej to jest obiektyw w ogóle szokujący. Teraz tak, co Wam jeszcze powiem. Przede wszystkim jest to obiektyw uniwersalny, kryje pełną klatkę wszystkich aparatów, jakie obecnie mamy, wszystkich bezlusterkowców. Macie tutaj tą możliwość ostrzenia, tak jak w Leice, a więc tym bardzo krótkim ruchem. Jak to zaczniecie poznawać, to będziecie widzieć, o co chodzi. I mega precyzję wykonania. Słuchajcie, tu są małe soczewki, ale patrząc w ten zmatowiony okrąg wokół soczewek, to jest bardzo ważne tutaj w tej budowie, to jest wszystko przemyślane, dlatego że nie pojawiają się Wam wtórne jakieś odblaski.
Precyzję wykonania, tą precyzję pierścienia ostrości, która w Voigtlanderach jest coraz... Ona była zawsze dobra, ale teraz jakby z serii na serię jest coraz lepiej, coraz lepiej. Więc mając do czynienia z takim maleństwem, które nie wzbudza podejrzeń, nie wzbudza zainteresowania Wami, bo na Waszym korpusie będzie taka mała bździneczka, ale dająca nieprawdopodobną jakość. Ktoś, kto fotografuje, nie wiem, takim obiektywem jak Elmari dla Leiki 28 mm, ten 2,8 28, maleństwo, super ostre, no to tutaj znajdzie to samo, tylko w szerszym kącie. Taka sama ostrość, wysoki kontrast, wysoki mikrokontrast i 21 mm. Coś, co możecie mieć zawsze przy sobie. Coś, co nie uleży Wam miejsca w torbie w ogóle. Możecie z tym spokojnie działać. Dlatego kolor skopary zawsze, jeżeli się pojawiają w ofercie, ostatni skopar 90 mm APO, no rewelacja, maleństwo takie, 90 mm, ostrość, świetnie pracujący na każdej ogniskowej, kryjący prawie całą klatkę, w tym średniego formatu, z tym jest podobnie. I teraz co Wam jeszcze powiem? Co Wam jeszcze powiem? Ten obiektyw możecie świetnie stosować jako coś w granicach 35 mm na aparatach APS-C, bo ta wielkość, na przykład przez przejściówkę oczywiście założona na przykład Fuji X-a, świetnie się sprawdzi. Natomiast rewelacyjna jakość i to, że ten obiektyw pracuje tylko, będzie pracował dla Was środkiem swojej powierzchni, środkiem kadru i środkiem swoich soczewek, spowoduje, że ta jakość będzie naprawdę mega wyśrubowana. Ale pamiętam, jak kiedyś podziwiałem lata, lata temu, w latach 80. podziwiałem, ja to mówiłem chyba przy poprzednich skoparach, ale tu jest jeszcze lepiej. Tu jest jeszcze lepiej. Tu jest właściwie, tak czasami mam wrażenie, że nawet te gałązki pod światło są skorygowane dobrze, więc jest to taki półapochromat prawie że. Tyle dała korekcja tych soczewek, które są tu zamontowane. Od 50 cm ostrzycie. 180 gram wagi, podsumowuję teraz. I jeszcze co Wam chcę powiedzieć. Aha, w latach 80. pamiętam, było takie czasopismo 6x9, bardzo profesjonalne. W tym czasopiśmie pokazano taki reportaż z budowy kanału La Manche. On był fotografowany czymś niesamowitym, prawdopodobnie średnim formatem albo Leiką, nie wiem, ale rozwalała mnie tam sytuacja, w której od brzegu do brzegu, wiecie, dwie strony rozkładówki A4, od brzegu do brzegu macie ostrość na każdym kamyczku, który tam był, wiecie, na budowie, jakieś żwiry, te rzeczy, to wszystko było, na samym brzegu była ostrość. I pamiętam, jak mnie to zaszokowało, że są aparaty takie jak Leica, które umożliwiają takie fotografowanie. I potem lata, lata potem, Nie tak dawno pamiętam, jak testowałem drugą wersję Skopara, tego właśnie, 21 mm, bo poprzedni miał 4 jasność, potem wprowadzono tą wersję 3,5. No to zwariowałem, bo nagle się okazało, że mam ten sam efekt. Na pełnej klatce, w wysokorozdzielczym Sony mam od brzegu do brzegu idealną ostrość i to mnie oczarowało. Także ten obiektyw jest czymś wybitnym. Każdy Color Skopar 21 mm, każdy. Słuchajcie, posiadacze Sony mają obiektyw dedykowany, ten sam, no nie w tej wersji teraz nowej, tylko poprzedni, ale to jest rewelacyjny obiektyw. Wiem, że są oferty, ja sam mam możliwość dojścia do naprawdę taniego obiektywu tego typu, jeżeli byście byli zainteresowani. Jeden z Was ma taki obiektyw do sprzedania z EXIF-em, ze współpracą, ze stabilizacją obrazu w korpusach Sony, ale z tą jakością optyczną. On kupił po prostu Noktona 21 mm, ale tutaj mamy do czynienia z maleństwem, z czymś totalnie zgrabnym, małym, ale o takim wysokiej ostrości i kontraście, że macie obiektywy tak, jakbyście, macie jakość zdjęć tak, jakbyście fotografowali Leiką. Dlatego każdy Color Skopar mnie cieszy. To, że wzięli się za poprawę tego doskonałego obiektywu, że zrobili go w dwóch wersjach, rewelacja. Nic, tylko się cieszyć i korzystać. Słuchajcie, bardzo, bardzo wysoko rekomendowana konstrukcja. Każdy Color Skopar 21 mm to jest obiektyw, który musi być w waszej torbie, to znaczy powinien być. No chyba że macie Noktona 1.4-21, wtedy niekoniecznie, bo jakość i ostrość jest taka sama, tylko tam macie możliwość większego operowania głębią ostrości. Ale street, reportaż, słuchajcie, ja nie robię ślubów w ogóle, ale kiedyś miałem taką sytuację, że modelka mnie poprosiła no nie wyobrażam sobie, że ktoś inny robił jej zdjęcia, więc byłem na jej ślubie, robiłem zdjęcia. I miałem taki motyw, że chciałem, bardzo dużo ludzi było składających życzenia i była ta sytuacja taka, że no, trzeba było te grupy ludzi podchodzących do państwa młodych fotografować na szybko. Ja ustawiłem sobie flesza zewnętrznego, studyjnego, który świecił, bo to było w pomieszczeniu, świecił, odbijał, gdzieś tam walił w sufit. Wziąłem taki obiektyw, ustawiłem go na hiperfokalną, na 8. Nie musiałem w ogóle ostrzyć i z nad głów cykałem fotki, wszyscy ostrzy. Wszyscy ostrzy idealnie, mimo że 21 mm. Żadnych zniekształceń głów, żadnych jajogłowych postaci gdzieś w narożnikach, ponieważ ten obiektyw jest świetnie skorygowany, nie ma dystorsji. Właśnie, no, nie ma dystorsji, nie powiedziałem o tym jeszcze, ale to są aposkopary. Ja trochę, wiecie, jestem już, nie wiem, zepsuty tym, że używam coraz lepszych obiektywów i dobrych, ale do pełnej klatki to jest rewelacja. A więc, no co, fajnie, chyba trzeba się cieszyć z tego, że na rynek trafia nowa wersja Color Skopara 21 mm o świetle 3,5.
Który to obiektyw świetnie będzie pracował na każdym bezlusterkowcu i da każdemu posiadaczowi bezlusterkowca uczucie pracy z obiektywem poziomu Leiki. To wszystko. Moi drodzy, życzę Wam więcej takich udanych obiektywów i pracy z dwudziestkami jedynkami od takiej jakości jak ten. Przecież to jest jakość, no patrzcie, znowu nie mogę się zamknąć. To jest jakość Distagona 21 mm, tego obiektywu, który kiedyś dla Contaxa Yashiki był wyprodukowany i który z takim Contaxem RTS-em 3 jeszcze na filmie potrafił tworzyć genialne obrazy, który był najostrzejszym obiektywem świata, jak mówiono wtedy, tym szerokokątnym. To tu macie to w takiej pigułce dzisiaj w XXI wieku. A ten wygląd klasyczny tylko wzbudza ciepłe uczucia. Po prostu, bo jest to klasyka fotografii. Maleństwo ostrzące od 50 cm, które da Wam ultra ostre obrazy. Jakie? No to się przekonajcie. Na próbnych zdjęciach, które pokazują byle co, ale zwracajcie uwagę na ostrość od brzegu do brzegu. Trzymajcie się.